Witam was ponownie. W dzisiejszym filmie wykorzystamy moich mocarnych orków, aby odeprzeć atak Mordoru, który przypuszcza na Cirith Ungol. W końcu się doczekałem, ponieważ przez ten cały czas ulepszałem tę fortecę i orków na maksymalny poziom. Więc chciałbym zobaczyć, jak teraz to wyglądać będzie. No i więc lecimy do zadania już. Ale on mi dziwnie skacze, nie słucha się mnie. Żeby to nie oznaczało czegoś strasznego. Dobra, jesteśmy. No więc ma ologów, obrońców, przeklęte oblężnicze. Będę musiał je od razu zniszczyć. Grauga przejmiemy. Ogniści strzelcy ich olejemy. O, to jest dobre, bo sam tego używam, ale damy radę. Ogniste bestie, tu żelazne bramy oczywiście. Wcześniej miałem strugi ognia, ale to lepiej mieć żelazną bramę, żeby dłużej wytrzymała. Dobra, lecimy. 85, jak widać tylko dwóch jest poniżej 80. U mnie wszyscy mają. Ruszamy. No dobra.
Sauron and Celebrimbor remain locked together in the Eye. They are contained, but not defeated.
Coś...
Nice fort you got here, but I was expecting entrails hanging from the walls. Let's fix that, shall we?
Troszkę mała ta jego armia. Dobra, od razu nie widzę nic. Tutaj. Trafiłem. Dobra, już nie będą strzelać. Zejdę na dół. Wezwę Grauga. Mam dwa Graugi. O, i będę miał trzeciego, ale super. Czemu on już nie ma tyle życia? Ale mi spadły klatki. Jeszcze trochę. Jest. Czemu nie mogę? Czekajcie, najpierw to ja zmienię sobie zbroję na vendetę, bo w niej się najłatwiej gra. No a wcześniej grałem na zbroi grabieżcy, bo zbierałem Miriany, mam tylko 14 tysięcy.
No i od razu możemy. To nas życie kosztowało, bo nie mieliśmy punktów. Odstawimy go tu. Albo wejdziemy do środka i tu go zostawimy, żeby nam pomagał chronić punktów. Punktów ochronnych, kontrolnych. Nie to chciałem. Ciekawe, czy moich też tak w ten sposób atakuje. Coś mało mu zabieram. Dobra, nie chcę się nim bawić. Oszołomiony jest. Zrobimy tak. Zniszczę to. Przyjdą karagory. To mi nic nie da. Muszę go zabić. Odporny na egzekucję. Goni mnie teraz. Muszę się uleczyć. Dobra, tylko żeby nas nie zabił. Chcemy mu życie zabrać. Dobra, i możemy działać. Odporny na mróz. Ale to było piękne. Tak lubię tą grę. Gameplay z niej to jest wyśmienity. Dobra, pobiegniemy do tamtego. Raz w ten sposób straciłem fortecę. Że pobiegłem do ostatniego <laughs> i on mnie zabił. I przegrałem fortecę. To dosłownie tak samo. Zobaczę, co ma, jakie ma słabości i cechy w ogóle, żeby się nie nadzieć, tak jak wtedy. Odporny na zimno. Chyba to jest standard, jak Mordor nas atakuje, żeby nie było za łatwo oczywiście. Ale na niego wszystko nic nie będzie działać, bo on tarczą się i tak obroni. Dobra, chyba uciekniemy za mury.
It's the desperation from defenders like you that gets me going.
To ten ich główny dowódca z pierwszej fali.
The way you're all wide-eyed and trapped like rats.
Golmy. Tam leci kolejna fala. Do drugiego punktu od razu. Ja go zostawiam w spokoju. Trzeba będzie tam pomóc. Odporny na egzekucję.
O, zginąłbym. Zginę, jak mnie trafi jeszcze raz. Mam dwie szanse jakby co jeszcze, żeby przeżyć. Muszę jakiegoś mojego złapać, będzie bezpieczniej. Okej. Wracamy na pole bitwy. Zapewne większość z nich będzie odporna na egzekucję. Ale się zawiesiła fajnie, śmiesznie. Dobra, mamy go.
First, I'm going to put some maggot holes in your belly.
Dopiero mi się stargetował, więc musimy powtórzyć egzekucję.
Then I'm going to take your foot. And I'm not sure which I'll enjoy more.
Zepsuł mi animację, bo Karagor mi go zatkał. Dobra, możesz go dokończyć. Trafi go któryś. No to dwóch pajęczaków jest. Śmiesznie, fajnie to wygląda. Tak się cieszę, że go mam, tego drugiego. Ciężko jest, nie powiem. To dopiero druga fala. A ci nie potrafią przejść przez mury? Ja mam te kolce na murach. A tu są ologi. Może damy radę im. Podejdziesz? Ale twardy jest. Przydadzą nam się te karagory. Co to było? Ale stargetował mi głupio. Boże, to jest tak głupie w tej grze. Trzeba ich sieknąć. Może tego najpierw? Albo tego. Strzeli mnie z... Co to jest? Harpun chyba. Myślałem, że to miotacz ognia. Pułapki rzuca. Ale twardy jest. Co to było? Muszę uciekać. Jezu.
Ale śmiesznie, że oni za murami. Trzecia fala? Jeszcze tej nie pokonaliśmy, ale ich będzie 6 prawie. 4 plus 5. Nie? Jest 4. 6. Chodź tu. Może tamtego samotnego złapiemy. O, zginął ktoś. Dobrze, że nie mój. Co to było? Ten se pobiegł obok mnie. Dowódca fali.
Feeling safe and cozy in this nice fort.
Zobaczymy, jakie ma cechy.
Wait till we hang your hide like a banner over the battlements.
Władca bestii dziczy. Boi się much. Może nad nami są jakieś. Oto egzekucja, ogień i dystans to standard. Karagory. Odporny, bestia odporny. Czyli, że można go zamrażać. Czekajcie, najpierw tego uratuję. Ważna postać dla mnie. Rozwścieczył się. To nie zamrozi się. Kolejny zgin. O, to ten z pierwszej fali dopiero. Ale dobrze, że sobie radzą moi. Że jak mu przyszpilę nogę. Czekaj. Czemu nie mam życia? Dobrze, dobrze. Ale kolejny mnie krwawi. O Jezu, nie wierzę, że to się udało. Kolejny z głowy. Kurwa. Szybko. Ale oni są agresywni, Jezu. Uda mi się. Dobra. Kolejny zginął, super. Będzie troszkę łatwiej już tutaj. O Jezu. O, brama się rozwaliła. Super. Fubar skórożuj. No Jezu, nie chcę tego. Dwóch mi krwawi. Jeden. Ale sieczka jest tutaj przy pierwszym punkcie.
Jakiś taki łatwiejszy jest. Zaraz te bomby wybuchną. No, mówiłem. Niech się pali. Ale chyba już tylko dwóch zostało. Co on zrobił? Teleportował się. Bo się spojrzałem na minimapę i nie wiedziałem, co się z nim stało. No i pach. Zepsuła się animacja, ale też się cieszę. Idziemy do tych ologów. Dwóch ich. Tak, dwóch ologów jeszcze jest. Wszyscy tu zginęli, a mam pierwszy punkt w 1/4 części przejęty. Czemu się to nie regeneruje? Tam mogę mieć problem. Przyzwę sobie mojego przybocznego. Będzie mi łatwiej troszkę. Co oni tu robią? Dwa. On ma fajną opcję, bo przyzywa dwa oddziały różne. Fajnie, że się rozwścieczył. Siekaj go. Zniszczę o to. Nie to. Tylko to. Co ty? Mam nadzieję, że się nie zrespią kolejni. O. Też będą potrzebni. O, szybko. Jak tam mój sobie radzi? Ma pełne życie? O, radzi sobie. Połowę życia mu spadał. Może ja się zajmę tym. Jego przejmę. Załamany. Ale 84, więc nic mu nie zrobię. Mogę go jedynie egzekucję. Jeszcze raz. Nie tu. Nie wierzę. <laughs> Zabił mnie zwykły ork. Też raz kliknąłem za wcześnie. O, właśnie nagrywałem to wtedy. Dobra, tamtego zabiję. Niewrażliwy. Ale raz go trafiłem chyba.
Correction. Lovely fortress I have here.
Strzelę w niego.
You feel fear, then pain, then
Ale mocny. Jest. Jesteśmy w domu. Chyba że ma żelazną wolę. Jest, mamy go. Treser Karagorów. Zostań. Zabij go. Zabij swojego przywódcę. O, teraz zginie. Bomby wybuchną. Jak nim rzucił we mnie. Pięknie. Wygraliśmy. Chyba to już koniec, nie? Tak. Tak długo czekałem na tą obronę, że tak się nie mogłem doczekać. No ale mamy to. Miałem tak okropnie długi loading.
Say goodnight.
Co to?
With one last blow, you'll lose your head. The Gravewalker will soon be dead. Hey, that rhymes!
Coś mi się teguje. Poczekam jeszcze chwilkę. O co chodzi? Co tu się stało? Co tu się stało?
You grow weaker with each attack. You cannot keep us out forever.
Ej, ale... O co chodzi? Zobaczymy, jak tam armia. Czy wszyscy moi powinni być na dole? Są. Okej, pewnie ma jakichś moich w niewoli. O Boże, co tu się stało? O, był tam w niewoli. O, tutaj. To ten mój... On był naczelnikiem chyba. Nie pamiętam.
Nie, troszkę się cieszę, troszkę nie, bo byłem ciekaw, czy znowu będą atakować moją fortecę i byłem ciekaw, na jakich poziomach, a tu okazało się, że przegrałem, chociaż wygrałem. Czekajcie, czekajcie, zobaczymy, na jakim poziomie oni są. 760. No to już wiecie, jaka jest zapowiedź kolejnego odcinka. Możecie napisać w komentarzach, czy mam atakować, przejmować fortecę na tym poziomie, czy może chcecie pojedyncze odcinki z tego, jak eliminuję pojedynczych wodzów, pojedynczo po kolei. Mogę ewentualnie nagrać odcinek też, jak odbijam swojego naczelnika, tylko nie wiem, czy on nie będzie uwolniony dopiero wtedy, jak przejmę fortecę. Dobra, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie, abym przejmował fortecę na tym poziomie, czy żebym eliminował wodzów. No to byłoby na tyle, dziwnie się stało, ale no co zrobimy? Przynajmniej mamy więcej zabawy i więcej expa będzie. To do następnego, siemanko.